Siemaneczko, zaraz muszę, z tej strony Qszymons, razem z...
Tak.
Coś chyba im nie wyszło. <laughs> Razem z Skylive'em. Biegiem, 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 biegiem. Który nie chce się przedstawić za ciula. Idź. I z tego co widzicie, hard U H C.
Ja to ja.
Hard U H C. No chłop mi kradnie drewno, okej, dobra. Chłop mi ukradł drewno. Dobra, dobra, biegiem, biegiem. Masz skrzynkę?
Pusta, S.
Okej, dobra, rozwalamy wszystko. Drewno bierzemy, wszystko. Staw.
Tymi twoimi skrzynka. Ja tu mam skrzynkę kolejną, o. O, diamentowy mieczyk tego.
Chrzanisz. Serio? Czekaj, czy oni naprawdę zapomnieli w, w ten skrzynek zmienić? Dobra, dobra, e, zbieramy drewno i idziemy od razu pod ziemię. Okej, trzeba się spieszyć, spieszyć, spieszymy się.
Pana kordy, pierwszy mi jest.
Czy ty będziesz po prostu... Wiesz co, zróbmy tak, ja będę kopał od dołu, a ty szukaj skrzynek. Co ty na to? To jest genialny plan.
Koks jabłko! Jest!
Chrzanisz. O, cave.
O, nadech.
Easy. Easy cave, robimy to. Wygrywamy. A masz dużo drewna?
No mam.
Nice. Sta- stawia chłop jaja krów na mapę. Dzięki, akurat teraz jak już poszliśmy w dół, genialnie.
No i podaj mi swoje kordy.
O mój Boże, mogę po prostu wziąć kit. Mogę sobie po prostu wziąć kita.
Nie. A co w tym kicie jest?
E, chyba masz połowę żelaznego... E, ten, żelaznego seta, coś tam z drewna.
O,
No jak opuściłem teren eventu, chłop.
o, siema, Olejus.
Co? O, bo ja mam... No, czy nie można schodzić po ni- pod pewną niskość? Okej, pójdźmy może w tą stronę.
Czekaj, zobacz. Ta, nie można zejść poniżej dwudziestego czwartego.
Serio? Nie mogę zabić. P W P za dwie minuty nie mogę zabić.
Ej, bo ja ci mogę piecyki kraść.
No, nie ma problemu. To sobie zrób coś.
Ej, ale chodź tam do ciebie gifta.
Czekaj, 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 czekaj. Muszę, muszę zobaczyć, czy legitnie nie można dawa, nie można legitnie schodzić aż tak nisko.
Ale to, to.
Nie można schodzić pod pewną nis niskość.
Idę sobie wziąć żelazo z swojego pieca. O, dobra, masz. Ale level został. Ja już tak na te co
Q
No w sensie ja mam już gotowa.
Żeby je walić. Halo, no Pepe! Nie, wait, to jest Alwa. Też ma Pepe na początku. Możesz są stąd iść? Nie potrzebujemy cię. Tej harde... Idź! Admin chrzaniony będzie mi tutaj patrzał. Idź ty ode mnie, gdzie chcą.
A, Leju!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
W lawie się spaliłem, a co?
Kurde, kupciak.
Spałem złoto i było na ziemi, zraszowałem w nie, żeby je złapać.
Nigdy się tak nie robi.
Eee, bo miałem wiaderko lawy i ja też postawiłem je przez
Widziałem tutaj ludzi, że przed chwilą byli. Czekaj, mam ludzi, zaraz zobaczymy, czy ich sknokam, czy nie. Jakieś nerdy mało hap, mało złota mają. Że coinów. Hmm.
gierkę. Jaki masz poziom graficzny? Duży. Ty ciemno ten bottom.
Mam moją taktykę.
Tylko weź to nie sypnij. <laughs>
Nie zamierzam.
Co do...
Dobra, e, jak są...
Drewno.
Jak są, jak, jak ten, jak szło...
Co?
Fuck. Halo, pomocy? E. E. Nie znowu szkieletów. Chłop ma niby diaksowe gacie. Coś w to nie wierzę. No coś w to nie wierzę. Nie wierzę, że ten chłop ma niby diaksowe gacie.
O ja wierzę. Wiesz jak się nazywa?
Jak?
X-Ray S?
Nie, nie, nie. On przed chwilą, widziałem go przed chwilą i nie miał diaksowych gaci.
<laughs> Tak?
A teraz nagle ma diaksowe gacie? Co?
Ty, no ale teraz on zdechnął na evencie, a się wszedł do środka.
Serio?
No. Zażalenia będą składane.
No tak, tak, genialne chłopy. Genialne. Ta, ta, legitnie, legitnie to zdobył, legitnie zdobył. To tak, tak było, tak było, nie zmyślam.
A chcesz jakiś diamentowe kół?
Nie. Pięć? Tak! To jest legitne kopanie! Ja przepraszam bardzo. Typo ma X-ray. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. To nie jest legitne kopanie. Legitne kopanie. Ta, turbo legitne kopanie. Chłopie, on zrobił...
Pokaż.
Ta, ta, mhm, genialne kopanie. Ta, ta, to jest legitne kopanie. Chłop zrobił se idealnie tunel do, do ten. Idealnie se tunel zrobił. Legitnie, legitnie. Ta, ja mu, ja mu wierzę, tak było, tak było.
Legitne.
Okej, ee, dobra, szukam jakiegoś jedzenia.
Aktualnie?
O, ryby, wait, ryby. Przecież ryby można zabijać po prostu. Czy oni dalej próbują ogarniać to, czy to jest X-ray, czy nie? Dosłownie mówię im, ej, oni mają X-raya. Oni, nie, no nie X-ray, nie X-ray. Podchodzi chłop, ej, oni mogą mieć legitnie X-raya. Oni.
Nie.
Co tam jest latającego? Czekaj, tam jest jakiś latający shit.
Tam jest latająca wyspa.
X D. Tam są ludzie. Oni są nadzy!
Ej, bo mnie tepło na teren eventu.
Czy on sobie wziął po prostu niewidzialność? Czy on, on uciekł, genialnie. Ja tutaj próbuję jakieś hard P P zrobić, a oni... E, niewidzialność. Bye! Wait, skąd on miał potkę? Skąd on miał potkę? Dzięki organizacjo. No chłop se po prostu przy mnie potkę wypił. Nie chcę być niemiły, ale... Jak on miał? Proszę, niech ktoś z was w komentarzu naprawdę zrozumie nawiązanie do tego, że mu muchy latają.
<laughs>
Nie da się ten cały diaksa, ty nas osądzasz o X-raya.
No, no to skąd wiesz, że się nie da?
On zdobył z ludzi. Wait, ktoś jest już full diaksie. O mój Boże, o mój Boże. A mnie, oni cały czas byli pod ziemią. trzynaście diaksów. Michato, wait, wait, wait. Michato jest w innym teamie. Tam co były dwie osoby, to nie był nawet ten. O mój Boże, oni się teamują. Wait, masz dwie działki, co?
Sadgę, sadgę. Czemu mamy tysiąc drabin? Dobra, pa.
Oni mają full diaksowe sety, bra.
Spokojnie. Ja bym coś pomógł.
Dzięki Lagi, że nie mogę nic... O, jasne, tak, targeting, genialnie. Nie, fajnie, tak, dzięki. Dzięki Pepen, dzięki Pepen za kolejny event, który nie działa.
<laughs> Home, dom dwa S. Nie może to komend używa. Ej, no moje całe kumi zczyścili, nie? <laughs> Ej, no.
Top trzy, qszymons, dajcie wy mi spokój, ja się z nimi nie bawię. Najpierw targeting.